Cześć, tu Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem dzisiaj w sanktuarium Najświętszej Marii Panny Różańcowej z Kresów w, w Nowolesiu, Kościół Święty Parafialny, sanktuarium yy, koło Szczelina. Po drodze jechałem, zobaczyłem, skręciłem, przyjechałem. Ciekawe, czy będzie otwarte. Coś tam jest otwarte. Kościół Świętego Marcina. Eee... Został wniesiony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym, styl neoromański. Ojcowie cystersi z Henrykowa. Na początku katolicki, z kamienia cegły i tak dalej. Późna barokowa szczelnica. W ołtarzu głównym znajduje się obraz Matki Boskiej Różańcowej. tysiąc sześćset czterdzieści cztery do sześćset pięćdziesiąt siedem. Intronizowany przez biskupa Bolesława Kominka, przewieziony w czterdziestym piątym roku przez przesiedleńców z Komarna koło Lwowa. Ustanowiono sanktuarium Matki Boskiej Różańcowej i krzyż pokutny, czternasty szesnasty wiek. Zwyczajem średniowiecznym stawiany przez zabójcę w miejscu dokonania zbrodni. Tyle historii. Proszę bardzo, czyli przywieziony przez przesiedleńców z Komarna koło Lwowa. Cudowny obraz Matki Boskiej Różańcowej w Nowolesiu. Udało się dzięki jednej pani, wzięty z po wojnie z uchodźcami. Niespotykane szczęście mnie spotkało, że tą panią spotkałem, grzyby zbierała. Coś cud. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matka, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. I jeszcze raz z daleka pokazuję Wam tutaj ten kościółek. Tam jest Matka Boska Różańcowa, przywieziona ze wschodu. Tutaj jest epitafium jakieś jeszcze stare. O, tutaj tablica.
I epitafia z pierwszego polskiego kościoła, to zawsze był polski kościół. Proszę bardzo, tu mi pani powiedziała. I dlatego to robię. No, tysiąc sześćset osiemnasty. No i tutaj jest kościół parafialny, pokazuję sanktuarium, dlatego pokazuję, żebyście tu przybyli, się pomodlili, tylko musi być obraz odsłonięty rzeczywiście cudami słynący. No ja akurat spotkałem tą panią, też jakiś cud, że akurat tutaj, proszę bardzo, z lewej strony grzyby zbierała i się pytam i mi odsłoniła obraz. No nie jest cud? No jest.